Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku i oczywiście skupimy się dziś na rynku oraz o tym, jak pewien wskaźnik może nam uchylić rąbka tajemnicy, co dalej z ceną bitcoina. Pojawia się zatem pytanie, czy jesteśmy na drodze do kontynuacji naszego rynku byka z ogromnym parabolicznym ruchem, który wyśle cenę bitcoina znacznie wyżej? No na to pytanie trochę światła może rzucić jeden wskaźnik, który nazywa się Bitcoin Hash Ribbon i właśnie pokazał sygnał kupna, a analitycy zaczynają się ekscytować. Więc czy to czas, aby sprzedawać swój samochód, dzieci oraz nerkę i inwestować w krypto, czy wielkie pieniądze czekają za rogiem? Zostańcie ze mną przez kolejne następne minut, aby dowiedzieć się więcej, co to oznacza. Najpierw wyjaśnijmy, czym jest Bitcoin Hash Ribbon. Aby to zrozumieć, musimy nauczyć się, czym jest wskaźnik hash rate. Hash rate to moc obliczeniowa sieci Proof of Work, a w naszym przypadku mówimy o Bitcoinie. Wyobraź sobie łamigłówkę z ogromnym zamkiem kombinacyjnym z miliardami możliwych kombinacji do otwarcia. Musimy odgadnąć dokładną kombinację, a hash rate to liczba kombinacji, które komputer może spróbować na sekundę. W naszym kontekście sieć Bitcoina ma tysiące i tysiące komputerów lub tam można je nazywać oczywiście koparkami, które próbują tę zagadkę cały czas odgadnąć. Jest to też największa sieć komputerowa na świecie, również najbardziej bezpieczna. Im szybszy komputer, tym więcej kombinacji możesz spróbować, a więc większa szansa, że odgadnie właśnie właściwą odpowiedź tej łamigłówki. Oczywiście kopacz, który rozwiąże zagadkę, dostaje nagrodę, którą w tym przypadku jest nagroda za blok Bitcoina oraz wszystko zawarte w tym bloku. Ta konfiguracja zabezpiecza sieć. Im więcej jest kopaczy, tym wyższy staje się hash rate. Im wyższy staje się hash rate, tym bardziej bezpieczna i odporna staje się sieć. Co ciekawe, hash rate zwykle rośnie, gdy cena bitcoina jest wysoka. Może również wzrosnąć, gdy koszt energii elektrycznej do kopania bitcoina jest niski w porównaniu do ceny bitcoina. Oczywiście im niższy koszt energii elektrycznej, tym większy będzie margines zysku dla kopacza bitcoina. Jednak hash rate czasami spada, zwłaszcza gdy cena bitcoina się cofa i również spada. Musimy pamiętać, że kopacze bitcoina, no mimo że oczywiście ich lubimy i szanujemy, to nie robią tego z dobroci serca, jest to dla nich biznes, który generuje ogromne pieniądze. Ci kopacze prowadzą wielkie, kosztowne operacje z kosztami właśnie energii elektrycznej, utrzymania wynajmu, zakupu tego sprzętu, muszą spłacać inwestorów i utrzymywać właśnie te kosztowne koparki. Dodatkowo muszą regularnie wymieniać koparki, więc czasami przestają kopać, gdy koszty operacyjne są zbyt wysokie. No ale należy też pamiętać, że gdy patrzymy na to z szerszej perspektywy, hash rate zwykle rośnie, czasem może spaść, ale generalnie jest w trendzie wzrostowym. Teraz, kiedy rozumiemy już hash rate, no to musimy porozmawiać o hash ribbon. Hash ribbon został stworzony przez analityka Charlesa Edwardsa w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Edwards jest także założycielem Capriole Investments. Wskaźnik ten koncentruje się na zachowaniu kopaczy bitcoina. Hash ribbon używa dwóch prostych średnich kroczących S M A, hash rate krótkoterminowej, zwykle trzydziestodniowej i długoterminowej, zwykle sześćdziesięciodniowej średniej kroczącej. Kiedy krótkoterminowa średnia krocząca przecina się poniżej długoterminowej średniej kroczącej, wskazuje to na potencjalną fazę kapitulacji na rynku. Oznacza to, że kopacze prawdopodobnie mają trudności ekonomiczne i mogą być zmuszeni do zamknięcia swoich operacji wydobywczych. Przypomnienie jest takie, że Bitcoin stanowi około połowę całego rynku kryptowalut, więc to, co się dzieje z Bitcoinem, ma ogromne znaczenie dla całego rynku. Historycznie te okresy kapitulacji często zbiegały się z dołkami cen Bitcoina.
Dlatego, gdy krótkoterminowa średnia krocząca ponownie przekracza długoterminową średnią kroczącą, jest to uważane za potencjalny sygnał kupna, sugerując, że najgorsze załamania na rynku mogą być już za nami. No i ten sygnał właśnie się teraz pojawił. No okej, okej, ale zawsze mamy te sygnały kupna z różnych wskaźników. Jaki jest zatem ten wskaźnik, dlaczego on jest taki wyjątkowy i czemu mamy na niego patrzeć? No cóż, zgodzę się na pewno z tym, że nie ma wskaźnika, który daje sto procent dokładności, ale wskaźnik hash rate Bitcoina ma dotychczasową skuteczność na poziomie około osiemdziesięciu czterech procent. No, co trzeba przyznać, brzmi naprawdę wyśmienicie. Wyobraźcie sobie tak dla przykładu, że wchodzicie do kasyna, gracie w ruletkę, no obstawiacie tam czerwone lub czarne, no a wasze szanse na wygraną każdorazowo wynoszą osiem na dziesięć. No, wydaje się, że wtedy byście grali cały dzień i wrócili do domu z dość pokaźną sumką pieniędzy. No i to jest rodzaj dokładności, o którym mówimy w przypadku Bitcoin Hash Ribbon. No okej, brzmi to nieźle, ale rynek teraz spada, no widzimy, że na wykresach nie wygląda to za dobrze. Wiele osób oczywiście jak zawsze mówi, że spadniemy do zera. No cóż, twórca wskaźnika oczywiście ma odpowiedź na wahania cen. Powiedział on, zachowajcie spokój, do piętnastu procent spadku jest to kompletnie normalne dla Hash Ribbon. Jeśli tracisz głowę przy spadku o dwa procent, no to nie powinno cię tutaj być. No i oczywiście ja się tutaj zgadzam, powinniśmy zachować spokój i patrzeć na te dane, zamiast szaleć w dni z czerwonymi liczbami. Czasami zaglądam do sekcji komentarzy, no głównie właśnie na Twitterze i widzę, że wtedy no właśnie, gdy krypto spada, no to często te komentarze są po prostu zabójcze, że ludzie już kończą, wszystko się kończy, wszystko to jest skamerstwo, oszustwo, a tam Bitcoin spadł o dwa czy trzy procent. Stąd można się zastanowić, no tak naprawdę ludzie, o czym wy mówicie. No jeżeli chcielibyście mówić właśnie o dodatkowych środkach, które dostajecie, można by powiedzieć za darmo, a nie macie jeszcze konta na Bybit, to serdecznie Was zapraszam do założenia takiego konta. Warto ten stan rzeczy zmienić, ja sam z tej giełdy korzystam. Jest to moim zdaniem giełda numer jeden na świecie, przede wszystkim pod względem niskich opłat transakcyjnych, są one tam niższe niż u konkurencji oraz możliwości zarobku przez różnego rodzaju akcje i konkursy, które są tam organizowane. Także rejestrując się z linku, który macie widoczny w podpiętym komentarzu oraz w opisie tego filmu, będziecie mieli dostęp do różnego rodzaju benefitów, takich jak bonus na start po dokonaniu wpłaty na minimum sto dolarów, dodatkowe zniżki na opłaty na giełdzie oraz darmowy dostęp do roli V I P na naszym Discordzie, dzięki któremu odblokujecie dostęp do większej ilości treści związanej głównie z tradingiem oraz zagraniami naszych traderów. Także ja Was serdecznie zapraszam, a my przechodzimy do dalszej części filmu. No, mówiąc o danych, no to spójrzmy na ostatnie dwa razy, kiedy ten sygnał zapalił sygnał kupna. Ostatni był w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy Bitcoin handlował w okolicach dwudziestu dziewięciu tysięcy. Wcześniej zapalił się około stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy Bitcoin był w okolicach dwudziestu, tam dwudziestu jeden tysięcy dolarów. Jeżeli podążałbyś za tymi dwoma ostatnimi sygnałami kupna, zarobiłbyś mniej więcej tam dwieście do trzystu procent, no i wydaje mi się, że większość osób byłaby z takiego zarobku zadowolona. Nawet jeżeli rynek porusza się teraz bocznie między tym pięćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt tysięcy, ponieważ kupiłeś tanio wtedy, no to jesteś i tak na dużym zysku. Cofając się jeszcze dalej, po halvingu Bitcoina w dwa tysiące dwudziestym roku rynek poruszał się bocznie przez miesiące. Otrzymaliśmy sygnał kupna w czasie bardzo niskiej zmienności, a następnie cena wzrosła z dziewięciu tysięcy do dwunastu tysięcy dolarów. Nie jest to jakiś nie wiadomo jak dramatyczny i gigantyczny wzrost, ale zasadniczo cena poruszała się bocznie przez miesiące po tym początkowym ruchu, a potem zobaczyliśmy, jak ten sygnał kupna się uruchomił, a po prostu cena wzrosła. No a propos, ten sygnał kupna pojawił się w lipcu, więc to interesujące, jaka jest właśnie sezonowość rynków i jak to może nas nie przestawać ciągle zadziwiać. Oczywiście pojawia się pytanie, czy to czas, aby wziąć właśnie drugi kredyt, sprzedać nerkę, sprzedać dzieci albo je gdzieś tam wynająć do ciężkiej pracy, no maksymalnie obciążyć kartę kredytową i zainwestować w bitcoina. No oczywiście tak trochę żartem mówiąc tutaj, no moim zdaniem no nie jest to rozsądne, nie jest to też porada finansowa, co wam tutaj prezentuję dzisiaj i zdecydowanie odradzam takie szalone zamiary, gdyż może się to po prostu skończyć źle, jeżeli podejmiecie złe kroki, nie macie odpowiedniej psychiki. Dlatego pamiętajcie, że no w takie podejście często może być bardzo hazardowe, a my skupiamy się tutaj na tym, aby mieć podejście bardziej inwestorskie. Oczywiście nie mogę ci powiedzieć, co ty masz robić z swoimi pieniędzmi, gdyż są one twoje, ale proszę nie róbcie niczego głupiego, co może przysporzyć wam problemy przez długie lata. A jeżeli nie chcielibyście być na tym rynku sami i chcielibyście go rozgrywać jeszcze lepiej, to wpadajcie na naszego Discorda, znajdziecie tam mnóstwo informacji i duże community, gdyż jest to również największa taka grupka w Polsce. Dodatkowo, jeżeli zarejestrowaliście się z mojego linka do Bybit, to możecie odebrać darmowy dostęp do funkcji V I P, która daje takie bonusy właśnie jak kolo od naszych traderów, o których wspominałem wcześniej. Wrzucają oni tam screeny swoich zagrań, więc wtedy możecie po prostu sporo od nich wyciągnąć, zobaczyć jak grają, jak to się ma z rzeczywistością i wtedy podjąć własną decyzję, czy jest to coś dla was i czy chcecie spróbować w taki sposób sobie jeszcze dorobić. Stąd jeżeli jesteście zainteresowani, wejdźcie w link w opisie, następnie w zakładkę instrukcja, a później należy wykonać kilka prostych kroków, które nie zajmą tam dłużej niż dwie minutki, a po przeklikaniu kilku okien dostaniecie tę rolę V I P oraz dostęp do dodatkowych treści. To ja was zapraszam, jest to naprawdę super community, a my lecimy dalej. No tak czy inaczej, dla długoterminowych widzów wiecie najlepiej, czas na zakupy najlepszy był tam w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Oczywiście no czasu teraz cofnąć nie możemy, więc najlepszą rzeczą, jaką możemy zrobić, to szukać takich sygnałów, ale zamiast polegać tylko na jednym wskaźniku, może warto poszukać różnych zbieżności. Hash ribbon nie jest idealny, jak wam wcześniej mówiłem, no i szukając innych wskaźników, sprawdź, czy po prostu reszta z nich też się zgadza. Na przykład czekajmy na odbicie od pięćdziesięciu i studniowych średnich kroczących wykładniczych lub może czekajmy po prostu na przetestowanie tego głównego poziomu wsparcia, gdzie mamy od dłuższego czasu ten szklany sufit, czyli te okolice siedemdziesięciu dwóch tysięcy dolarów. Dodatkowo można sprawdzić, czy R S I jest w strefie wyprzedzania i tak dalej, i tak dalej. Właściwie ostatnio było wyprzedane, a teraz mamy sygnał kupna bitcoina. Czy jest to wystarczający znak? No, czas pokaże. Najważniejsze to nie polegać tylko na jednym wskaźniku lub nie polegać na wskaźnikach bez próby zobaczenia całego obrazu tego, co się dzieje na rynku. No dodatkowo, jeżeli Trump wejdzie i powie, że zrobi z bitcoina aktywa rezerwowe, to będzie to mega bycze i może naprawdę napędzić rynki, a z tego, co już przedstawiałem wam w poprzednim odcinku, to w sumie po tych wyborach, niezależnie kto wygrywał historycznie patrząc, to ceny kryptowalut rosły do góry. Pamiętajmy, że podczas gdy hash ribbon bitcoina jest potężnym narzędziem, to i tak nie ma gwarancji, jeżeli chodzi o taki Wysokie prawdopodobieństwo sukcesu nie równa się gwarantowanym zyskom, ale wysoka skuteczność tego wskaźnika zdecydowanie sprawia, że warto na niego zwrócić uwagę. Pamiętaj o tym, używaj go w połączeniu z innymi narzędziami, biorąc pod uwagę cały obraz. Jak zawsze warto mieć po prostu zdrowy rozsądek i skupić się na tym, aby być coraz lepszym. Dlatego właśnie w dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić Wam ten wskaźnik. Może to być kolejna rzecz, którą możecie mieć właśnie na swoim radarze, jeżeli chodzi o ocenianie rynku. Chodzi mi o to tutaj, aby Was edukować, aby dać Wam tą tak zwaną wędkę, żebyście później sami mogli ryby łowić. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się dzisiaj podobał. Jeżeli Wam się podobał, to proszę tutaj rzućcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to oczywiście do tej subskrypcji nakłaniam. Będzie tu coraz więcej lepszych, ciekawszych i merytorycznych treści. A na dzisiaj już Wam dziękuję. Trzymajcie się, zarabiajcie. Cześć!